Pierwszym ćwiczeniem jest aktywacja pośladków, szczególnie tutaj uważamy na mięsień pośladkowy średni, który jest najbardziej aktywowany w tym ćwiczeniu. Aby poprawnie wykonać to ćwiczenie, musimy stanąć około jednego kroczku od ściany, następnie jedną z nóg kładziemy na ścianie. Kolano w tym ćwiczeniu powinno być ugięte pod kątem 90 stopni. Przez wszystkie powtórzenia tego ćwiczenia powinniśmy pchać stopą w ścianę. Następnie staramy się lekko unosić kolanko na zewnątrz do odwiedzenia. W tym ćwiczeniu pilnujemy, aby miednica nam nie opadała, próbujemy utrzymać równowagę. Przede wszystkim, jeżeli mamy problem na przykład z większym ustaniem w tym ćwiczeniu, warto dodać jakieś krzesło, aby się podtrzymać.